Witajcie widzowie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w listopadzie Volkswagen zaprezentował model Typ dwa. Volkswagen Garbus był typem jeden, typ dwa to był bazujący na Garbusie dostawczak, którego najwięcej osób kojarzy z nazwą Ogórek. Ale Ogórek to dopiero sześćdziesiąty siódmy rok i to tak zwany typ dwa T dwa. Wcześniej mieliśmy typ dwa T jeden, czyli bulika z dzieloną przednią szybą, którego najwcześniejsze odmiany produkowane w pierwszych dwóch latach nazywały się typ dwa T jeden Mamut, który nie miał w ogóle tylnej szyby w tylnej ścianie. Tam była tylko klapa do silnika, bo oczywiście był to samochód tylnosilnikowy. Dziś pokażę Wam typ dwa T trzy, czyli ostatniego tylnosilnikowego Volkswagena, tak zwanego kwadrata, który debiutował w siedemdziesiątym dziewiątym roku, a konkretnie odmianę Caravelle, która pojawiła się dwa lata później. I taki właśnie samochód był najdłużej produkowanym tylnosilnikowym Volkswagenem, ponieważ jego produkcja w Europie zakończyła się w Grazu w dziewięćdziesiątym trzecim roku, gdzie produkowano wyłącznie wersje czteronapędowe. Rok wcześniej w Niemczech zakończyła się produkcja zwykłych tylnonapędowych odmian, a aż do dwa tysiące drugiego roku w Afryce nadal produkowano właśnie tego tylnosilnikowego typa dwa T trzy. Zapraszam Was na ten materiał. Model Caravelle zawsze był tą najbogatszą odmianą nieco bardziej pospolitego transportera samochodu do roboty. Caravelle miała być takim osobowym, luksusowym busikiem i to widać było oczywiście przede wszystkim we wnętrzu, gdzie były ciekawsze fotele, lepsze tapicerki, więcej tej tapicerki, ale też i na zewnątrz, bo mieliśmy chociażby przesuwne boczne szyby, szerszą pakie-, paletę lakierów, często kalkomanie albo wręcz dwubarwne malowania tych samochodów. Były też inne zderzaki, ale w tym przypadku mamy coś więcej, ponieważ jest to odmiana Caravelle Carat, czyli najbogatsza, totalnie we wszystko wyposażona wersja, co tylko Volkswagen do tego modelu oferował. I z zewnątrz poznamy ją po tym, że mamy dużo szersze zderzaki i cały pakiet stylistyczny polegający na tym, że mamy szerokie listwy u dołu nadwozia, które nadają mu większej kwadratowości, e, właśnie to kalkomanie charakterystyczne, zielone szyby, e, inne lusterka i całą masę tego typu dodatków, które omawiając sobie ten samochód wszystkie postaram się Wam wymienić. Ale zacznijmy od przodu, bo to właśnie przód odmiany Carat podoba mi się najbardziej za sprawą tych prostokątnych reflektorów. Większość Volkswagenów T trzy ma okrągłe lampy, tutaj są one kwadratowe, co mnie od razu przywodzi na myśl film E T, gdzie rodzina głównych bohaterów jeździła właśnie takim kwadratem w wersji Caravelle. On się nazywa w Stanach jakoś inaczej, tu Wam teraz wyświetlę, bo nie pamiętam w tej chwili. I widzimy tu z przodu kolejne wyróżniki też tej bogatej wersji, bo mamy spryskiwacze reflektorów, mamy dokładkę taką usportawiającą do przedniego zderzaka. No i tutaj dołożone są jeszcze halogeny, również hellowskie, więc wygląda to wszystko bardzo spójnie, jeszcze bardziej kwadratowo, no jak na Volkswagena kwadrata przystało. Ale wyróżniki znajdziemy też z tyłu.
Gdzie ta kwadratowość podkreślona jest też po pierwsze znowu tym szerokim zderzakiem, ale również innym tylnym pasem. Pomiędzy tymi znowu kwadratowymi lampami mamy taką plastikową blendę, która sprawia, że to wszystko jest takie bardziej spójne, bardziej jednolite, właśnie takie bardziej eleganckie. No i do zderzaka też jest dokładka. Wprawdzie mamy tutaj silnik typu boxer, o tym opowiem Wam za chwilę, ale niestety jest tylko jedna końcówka wydechu. Myślę, że tuningowo dałoby się to załatwić, żeby ten samochód brzmiał jeszcze lepiej, chociaż i tak brzmi nieźle, o czym przekonacie się podczas wrażeń z jazdy. Zanim przejdziemy pod maskę, warto jeszcze na chwilę zatrzymać się przy przednim pasie. Zwróćcie uwagę, tutaj mamy jeden wlot powietrza, tutaj drugi wlot powietrza. Nie zawsze tak jest w przypadku Volkswagena T trzy, dlatego że niektóre z nich tego wlotu powietrza nie miały. A dlaczego? Ilość tych wlotów powietrza zależała od tego, jaki silnik pracuje z tyłu pod maską, ponieważ mogliśmy tutaj mieć jeszcze silniki chłodzone powietrzem. Od tego zaczynały kwadraty na początku swojej drogi rynkowej. Potem wprowadzono już wyłącznie silniki chłodzone cieczą i były to w większości silniki typu boxer, w przypadku benzyn wyłącznie, natomiast były też jednostki wysokoprężne i to były już typowe rzędówki czterocylindrowe, które były dość mocno pochylone, żeby zmieścić się pod tą wysoko poprowadzoną podłogą. W przypadku wersji Carat mamy do czynienia z najmocniejszymi dostępnymi wówczas silnikami. Tutaj mamy dwa i jeden dziesiątych boxer czterocylindrowy, który w zależności od roku produkcji mógł mieć dziewięćdziesiąt dwa, sto lub sto pięć koni. To jest samochód z osiemdziesiątego szóstego roku, jeszcze bez katalizatora, zatem tej mocy jest całe sto pięć koni i powiem Wam, że to się czuje, ale o tym opowiem Wam za chwilę. Silniki w kwadracie mogły być sprzęgnięte ze skrzynią cztero- lub pięciobiegową oraz z trzybiegowym automatem. I w większości przypadków napęd kierowany był do tylnych kół. Były też wersje synchro, o czym już Wam wspominałem, i to te były produkowane najdłużej. Jak jeździ ten, opowiem Wam za chwileczkę, natomiast zanim jeszcze zamkniemy tą klapę, no to wyobraźcie sobie sytuację. Jesteśmy załadowani po dach, jedziemy na jakąś eskapadę i trzeba sprawdzić olej. Trzeba tego oleju dolać. No przecież nie będziemy wszystkiego wypakowywać. Volkswagen świetnie to rozwiązał, bo wystarczy, że odsuniemy tablicę rejestracyjną i tutaj mamy wlew oleju i możliwość uzupełnienia płynu w układzie chłodzenia. Teraz zaproszę Was na chyba najdłuższy segment tego testu. Wejdziemy sobie do środka. Nie wejdziemy sobie przez przednie drzwi, ale chcę Wam coś pokazać. Po pierwsze klameczka, jak w Garbusie, jeszcze z takim cyngielkiem. Bardzo lekko się otwierają, bardzo lekko zamykają. To jest kapitalne, bardzo lekko tu wszystko chodzi. To samo drzwi boczne też bardzo łatwo się otwierają i zamykają. Tu w ogóle nie trzeba do tego przykładać siły. Jestem trochę zaskoczony nawet, bo no, Volkswagen Kwadrat kojarzy się raczej już z wyeksploatowanym samochodem do roboty, a taka karawelka jest zupełnym tego zaprzeczeniem.
Popatrzmy z tyłu, zacznijmy od tyłu, bo to tutaj jest ta esencja Caraveli, ten wypas, to wyposażenie, które tak bardzo ma dużo znaczenia w tym przypadku. Mamy w tej konkretnej wersji cztery indywidualne fotele. Te przednie czy też środkowe mają podłokietniki regulowane na wysokość podłokietniki, dwa po jednym na każdą stronę. Wszystkie te cztery fotele mają indywidualne pasy bezpieczeństwa, one nie są przykotwione nigdzie tu z boku, tylko do foteli. Fotele te są obrotowe, można je regulować w przypadku tych środkowych, natomiast te tylne są na stałe, ale one z kolei mają regulację w niewielkim zakresie wysokości, co też jest niesamowite. Zacznijmy od schowków, schoweczków. Tutaj mamy jeden. Tam w bagażniku już ten jeden zobaczycie, jak będziemy patrzeć do bagażnika, tak daleko nie będę sięgał. Natomiast tutaj mamy też bardzo głęboką taką kieszonkę z boku. Mamy popielniczkę z drugiej strony taką samą. No w końcu to są jeszcze lata osiemdziesiąte. Dziś powiemy, że to jest gniazdo dwunastowoltowe, wtedy tu była zapalniczka. Uchwyty na kubki. Z tego co wiem, w Caraveli dokładnie tak były zamontowane, natomiast te wyglądają już na nowsze, na wymienione na takie trochę bardziej generyczne, jakie możemy spotkać teraz we współczesnych autobusach turystycznych. No ale dobrze, wsiądźmy do środka, wsiądziemy po takim lekko obniżonym stopniu z dodatkowym podświetleniem i siadamy sobie na pierwszym fotelu, który ma regulację obrotową, może się zatrzymać w takiej pozycji. Możemy go obrócić też, o tutaj też nie do końca na wprost, wtedy sobie wygodnie tu możemy ułożyć nogi, albo możemy jechać bezpośrednio za pasażerem z prawej strony. Wtedy trochę przeszkadzać nam będzie ta podpórka tutaj, ale to nie jest nic złego, dlatego że i tak jak siedzimy mocno wsunięci w fotel, to nasze nogi są pod kątem prostym, nie musimy ich podkurczać. Jest to pozycja wygodna, w której można by podróżować na dłuższą metę. Zwłaszcza że w wygodzie tej podróży wspierać nas będą różne rzeczy, o których opowiem Wam już za momencik, już kiedy przejdziemy z powrotem do położenia tylnego. I tak, fotele naprzeciwko nas, możemy sobie tutaj rozmawiać, ale możemy też skorzystać ze stolika, który tutaj wysuwamy z boku. Hop. Stolik dosyć duży, wygodny dostęp do tego stolika dzięki możliwości obrócenia o te, nie wiem, piętnaście dwadzieścia stopni tego fotela możemy mieć. Do tego stolika mamy osobną lampkę, popatrzcie, to jest coś niesamowitego, jak to jest przemyślane wszystko, więc możemy nawet w nocy jadąc grać sobie w karty na przykład i nie przeszkadzać tym światłem kierowcy. Każdy z pasażerów może sobie też poczytać po prostu książkę, bo zwróćcie uwagę, mamy tutaj takie znowu typu lotniczego lampki. Zobaczcie, one się przekręcają i w ten sposób się je zaświeca. Uchwyty do tego, żeby się wygodnie posadowić. Raczej ten samochód nie sprzyja szybkiej jeździe, więc nie można tego traktować jako typową cykorłapkę. Osobne nawiewy, ten jest akurat troszkę połamany, osobne nawiewy dla każdego z tych czterech pasażerów, popatrzcie. I Nimi, z tego co się orientuję, może też płynąć ciepłe powietrze, które tu kanałami od komory silnika sobie idzie. Tutaj pewności stuprocentowej nie mam, natomiast na pewno tymi otworami w podłodze już to ciepłe powietrze na pewno leci. Zresztą jak już jesteśmy przy podłodze, zwróćcie uwagę, to też jest bardzo przyjemny, ładny taki niebieski dywanik. W ogóle to wnętrze jest bardzo stylistycznie ładnie zrobione. Jest dużo takich fajnych detali, które świadczą o przemyśleniu tego wnętrza przez projektantów, przez osoby zajmujące się wzornictwem przemysłowym, a moim chyba ulubionym detalem są zagłówki tych siedzeń. Zwróćcie uwagę, to jest taki zwykły zagłówek, który tutaj z tyłu ma po prostu taką dziurę. On pewnie w tańszych wersjach jest po prostu tym zagłówkiem, ale w wersji Caravelle Carat mamy tutaj podusie, mamy tutaj taki chromowany pierścień wokół tego zagłówka. Naprawdę wzornictwo przemysłowe niemieckie lat osiemdziesiątych na najwyższym poziomie. Same fotele są dość podobne do tych, które znamy z innych Volkswagenów T trzy, ale obite są oczywiście takim welurowym, bardzo przyjemnym, mięciutkim materiałem, super przyjemnym. I o ile te fotele mają regulację obrotową, to te mają regulację na wysokość. Możemy sobie je lekko podnieść, lekko opuścić. Zresztą w tej chwili to i tak słabo byście <laughs> zobaczyli. Przesuwne szybki też w tym właśnie drugim rzędzie, które umilają na pewno nam również podróż. Co na pewno warto jeszcze zwrócić, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, zanim przejdziemy do przodu, to to, że tak naprawdę ten samochód może stać się mini-kamperem, bo jeżeli sobie złożymy ten stolik, jeżeli byśmy sobie na przykład zostawili te fotele w innej pozycji, położyli je, dołożyli tutaj jakiś materac, no to uchylając sobie jeden z tych dwóch szyberdachów, zasłaniając zasłonkami wszystkie szyby, mamy tutaj całkiem wygodne spanie, bo zwróćcie uwagę, nawet w bocznych drzwiach mamy też zasłonki, wszędzie te zasłonki są. One wprawdzie są troszeczkę już zębem czasu nadszarpnięte, trochę wypłowiałe, ale wymienić ten materiał to na pewno nie jest wysoki koszt. Podsufitka też jest z miękkiego tworzywa i właśnie tu widzimy najbardziej też tą różnicę pomiędzy transporterem i Caravellą. Tu nigdzie nie ma gołej blachy, tu wszędzie jest obicie tapicerskie, wszystko jest na dodatek w tych typowych dla lat osiemdziesiątych miękkich takich skajowych materiałach, które bardzo dobrze znoszą próbę czasu. Popatrzcie, ten samochód ma trzydzieści osiem lat i tutaj praktycznie nie widać na tych elementach jakiegokolwiek zużycia. Gdzieniegdzie jakieś lekkie wypłowienia, ale tu nic się nie rozłazi, nic się nie rozpada. Naprawdę świetnie to wygląda. I tak też wygląda to z przodu. Popatrzcie, z przodu siądę sobie z strony prawej, na miejscu dla pasażera. Na miejscu dla pasażera, który ma, zaczynając od drzwi, elektryczną szybę, bo przednie szyby są w tym samochodzie elektryczne, w końcu Caravelle Carat. Ma fletnerkę, co jest moim ukochanym detalem ze starych samochodów. To tak doskonale wentyluje. Zastanawiam się, dlaczego tak uparcie producenci z tego wszyscy zrezygnowali. Nawet nasz maluch po liftingu w dziewięćdziesiątym czwartym roku już fletnerek nie miał.
Lusterka regulowane elektrycznie, też tam na, na drzwiach kierowcy widać od tego uchwyt. A jak już jesteśmy na drzwiach kierowcy, to stąd dobrze widać klamkę. Klamkę, która jest taka sama jak w Garbusach, taka sama jak w Passatach wczesnych, Golfach, czy nawet Audi sto z tamtego okresu. Przed pasażerem znajdziemy dodatkową lampkę. Przed pasażerem znajdziemy dość szeroki, dość głęboki, ale dość płytki, w sensie nie idący w przód schowek. No w końcu tutaj już praktycznie mamy przednią ścianę. I taką rozkładaną półeczkę. Cały zresztą ten segment, który tu widzicie, to jest dokładka dla Caraveli. Tutaj ten stolik jest dość taki chybotliwy, ale myślę, że jakbyśmy gdzieś tu bardziej postawili laptopa, to nawet i popracować by się przy tym stoliku w trasie dało, co dla mnie, jak jeżdżę na rajdy, jest dość istotne. Nawiewy, nawiewiki. Jak już jesteśmy przy nawiewach, to tu mamy sterowanie nawiewami, podwójne sterowanie, dlatego że tu mamy sterowanie nawiewami tak jakby dla pierwszego rzędu tutaj, dla przodu, a tu mamy sterowanie dla drugiego rzędu. Tu mamy regulację, wszystko na maksa w prawo, to jest nadmuch na szybę. Dziś jest ciepło, jest sucho, więc można sobie z ciepła zrezygnować, zostawić oczywiście otwarte nawiewy na szybę, bo czemu by nie, ale decydo-, zdecydowanie opierać się na tym, żeby było nam tu chłodniej, bo niestety jedna chyba jedyna rzecz, która przychodzi mi do głowy, która mogła w tym samochodzie się znaleźć, a której ten samochód nie ma, to jest klimatyzacja. Mamy za to te dwa szyberdachy, które też świetnie nam to wnętrze wentylują. O, nawet tu mamy, popatrzcie się, jak to wygląda niesamowicie. Taka, taki pierścień wokół lamp, wokół, wokół lusterka. Nie spotkałem się jeszcze z czymś takim, wygląda to bardzo ładnie. Jestem tym oczarowany, jestem tym zaskoczony. Kapitalna rzecz. No i tutaj mamy jakieś dodatkowe zagłębienia, także jakieś tam strzępy praktyczności tutaj jeszcze znajdziemy. Przejdźmy teraz na fotel kierowcy, no bo w końcu kierowca też musi mieć tutaj trochę wygody, a ta wygoda niech się obrazuje tym, że przede wszystkim mamy tu automatyczną skrzynię biegów, którą sobie przełączamy, wciskając ten, tą dźwigienkę w bok. Dwa gniazda dwunastowoltowe, radio w miejscu, gdzie pewnie oryginalnie był jeszcze kaseciak, może nawet monofoniczny, chociaż raczej w Caracie niekoniecznie. No i zegary, klasyczne volkswagenowskie zegary, bardzo duża rzadkość w Caraveli mamy obrotomierz, znaczy w Caraveli, w Transporterze mamy obrotomierz. Obrotomierz wyskalowany tylko nieco ponad pięć tysięcy, ale to nie jest diesel, to jest samochód benzynowy, jak już wiecie, po prostu boksery nie są wysokoobrotowymi jednostkami. Zwróćcie też uwagę na krój tych cyferek. Ja nie znam się za dobrze na Volkswagenach z tego okresu, ale ten krój cyferek przypomina mi Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery i dziewięćset czterdzieści cztery, zatem to też taki akcent, no powiedziałbym premiumowo-sportowy, może tak to określmy. Tutaj mamy ściemniacz, mamy włącznik do świateł, kontrolkę A B S-u, kontrolkę hamulca ręcznego, coś, co jest do haka i nie mam pojęcia, jak to działa, ale w jakimś moim samochodzie też to miałem i wiem, że się to właśnie włączało, jak się ciągnęło coś na haku. Tutaj ogrzewanie tylnej szyby, światła awaryjne, Przeciwmgłowe i więcej cudów nie ma. Wycieraczki długie i kierunkowskazy. I tutaj jest regulacja podgrzewania fotela kierowcy, który naprawdę bardzo mocno grzeje. O tym, co jest na drzwiach kierowcy, już Wam mówiłem. Zatem skończmy jeszcze omówieniem kierownicy, która też w Caraveli Caracie jest nieco inna. Przede wszystkim dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów widać na tej kierownicy w postaci lekkiego tylko zużycia. Zatem kolejne podkreślenie niesamowitej jakości materiałów. No i jakbyśmy zapomnieli, że to najbogatsza wersja, to kierownica też nam o tym przypomina. Wyskoczę jeszcze, żeby Wam pokazać jeden drobiazg. Mianowicie, popatrzcie, tutaj mamy dwa pedały, ale pedał hamulca jest bardzo wąski, zatem lewą nogą prowadzenie tego samochodu, tak jak ja na przykład często to robię w samochodach z automatem, raczej nie wchodzi w grę. I jak już wyszliśmy, to jeszcze zwróćcie uwagę, tu mamy jeszcze przelot dla wentylacji, która wchodzi sobie tutaj w drzwi kierowcy i w kierunku nóg kierowcy jeszcze tutaj tym wlotem leci powietrze do ogrzania nóg kierowcy. No i tak to wygląda. Tutaj mamy kolumnę kierowniczą, która, jak to lekko chodzi, jest niesamowite, która kończy się gdzieś tutaj i która oczywiście idzie sobie wstecz, żeby na te koła, na których siedzimy, przekazać nasz wkład. I powiedzielibyście, że to jest auto niebezpieczne, ale w ramach ciekawostki powiem Wam, nie wiem na ile to jest prawda, że znalazłem w internecie informację, że był crash test tego samochodu robiony z Volvem siedemset czterdzieści i kierowca tego samochodu ponoć odnosi bardzo zbliżone, niewielkie uszczerbki na zdrowiu w stosunku do kierowcy Volva. Bardzo ciekawe. Przygotowując się do nagrania tego testu, nie udało mi się znaleźć dokładnych informacji związanych z tym, jaka jest pojemność tej przestrzeni ładunkowej. Ona się bardzo zmienia w zależności oczywiście od tego, jaką mamy wersję. Tutaj mamy sześć indywidualnych foteli, więc tej przestrzeni będzie trochę więcej, każdy z nich jest regulowany. To na dodatek mamy jeszcze te boczki, które tutaj nad, nad kolami nam stanowią dodatkowe schowki, co za momencik Wam pokażę. No i mamy tą nieszczęsną kilkupoziomową przestrzeń ładunkową, gdybyśmy chcieli pozbyć się tych foteli, no bo tu jest wysoko, potem jest nisko, także wiąże się to z tym, że ta sumaryczna objętość jest ciężka do określenia. Natomiast znalazłem ładowność w wersji Carat sześćset dziesięć kilogramów, zatem biorąc pod uwagę, że w latach osiemdziesiątych ludzie byli nieco szczuplejsi, to jeszcze trochę na bagaż zostaje. Sama przestrzeń ładunkowa jest bardzo foremna, no i nie ma tutaj w ogóle progu, jak chodzi o załadunek. Natomiast no jest oczywiście dość wysoko, jest to praktycznie na wysokości mojego biodra. Natomiast nie zmienia to faktu, że jeżeli jakoś sprytnie się zapakujemy, no to tej przestrzeni nam nie zabraknie. Na dodatek w wersji Caravelle Carat mamy tutaj dwa źródła światła, wprawdzie jedno odmówiło posłuszeństwa, ale są.
Mamy tutaj dodatkowe dwa takie schowki, w których możemy no, na przykład włożyć jakiś baniaczek z piciem albo inną praktyczną rzecz. Tutaj chyba jest apteczka. Także jest miejsce na dodatki tutaj. Są tutaj też tak sprytnie zamontowane głośniki przy samym suficie, co pewnie jest już inwencją późniejszych właścicieli tego samochodu, ale nie zmienia to faktu, że jest to zrobione w przemyślany sposób, bo głośników nie będziemy sobie zasłaniać na pewno bagażami. Będąc już tutaj z tyłu, to jeszcze zwróćcie uwagę na to, że tu również mamy takie zasłonki, zasłonki, które w części omawiania wnętrza też Wam pokazywałem. No i jest tu taka osłona, jak coś więcej załadujemy, żebyśmy sobie nie wybili tym tylnej szyby. Także wszystko w miarę przemyślane, wszystko całkiem sprytne. Dziś T trójka, zwłaszcza w takiej jak ta odmianie Caravelle, ma już naprawdę kultowy wygląd. Chociaż na zlotach i tak Wam powiedzą, że to nie to samo co ogórek. Wnętrze Caraveli oferuje bardzo współczesny poziom komfortu. Jeśli pominąć niezbyt współczesne osiągi silnika. W takiej jak ta sześcioosobowej odmianie Carat bez problemu dla tych sześciu pasażerów wystarczy miejsca. Chociaż chcąc się załadować na dłuższą podróż, będą musieli pogodzić się z tym, że dostęp do bagażnika jest nieco utrudniony przez jego wysoką podłogę. Tym razem nie robimy typowego testu Kamila, dlatego że tutaj fotele są do siebie przytulone, więc tego fotela nie położymy. Ale absolutnie nie oblewamy testu Kamila, dlatego że, jak Wam wspominałem, to auto świetnie spisuje się jako kamper, można sobie w nim zrobić naprawdę wygodne spanie z tyłu, zatem jak najbardziej go zaliczamy. A zanim ruszymy, jeszcze dwa krótkie ogłoszenia. Po pierwsze, bardzo serdecznie dziękuję Krzysztofowi i Anecie za udostępnienie mi tego samochodu do testów. Mam nadzieję, że i Wam się on podoba, a jeśli tak, to drugie ogłoszenie: kciuk w górę, subskrypcja i dzwoneczek notyfikacji, żeby nie przegapić kolejnych testów, a w nich między innymi jeszcze co najmniej jeden ciekawy samochód, który należy do Krzysztofa i Anety, który Wam też w najbliższym czasie pokażę. Wprawdzie z zupełnie innej bajki, ale na pewno warty zobaczenia. Ruszamy zatem. Ach, cudnie to odpala. Wspomaganie kierownicy w Caraveli Caracie? Oczywista sprawa. Troszkę podłokietnik przeszkadza w zapięciu pasa, ale nie będziemy o to kruszyć kopii. Synchronizacja, automatyczna skrzynia, ręczny jest spuszczony. Silnik typu boxer. Zostawiłem uchylone szyberdachy i otwarłem fletnerki, żebyście mogli trochę bardziej posłuchać tego dwa i jedna dziesiąta czterocylindrowego boxera i ruszamy.
Pierwsza rzecz, o której warto powiedzieć w przypadku Volkswagena T trzy, to pozycja za kierownicą, bo jest ona nietypowa dla dzisiejszego kierowcy. Dawniej tego typu samochodów, gdzie siedzimy na przedniej osi, było sporo, dziś tak naprawdę tego doświadczyć mogą kierowcy ciężarówek i autobusów. O tym, że nie jest to wcale tak bardzo niebezpieczny pojazd, na jaki się może wydawać, to Wam już wspominałem. Natomiast sama jazda nie sprawia absolutnie żadnego problemu. Powiedziałbym nawet, że jest tutaj bardziej komfortowo niż w takim Vito, w którym siedzimy tuż przed przednią osią. Bardziej siedząc tak z przodu, buja nas to zawieszenie i naprawdę jedzie się tym samochodem wygodnie. To, że koła są tak z tyłu i generalnie rozstaw osi nie jest w tym aucie największy, przysłuża się z kolei przy kapitalnej manewrowalności. Ten samochód jest super zwrotny, nim można praktycznie nawrócić w miejscu. Zastanawiam się, czy w wersjach Syncro też nie było z tym problemu, czy też wtedy tak dobrze się skręcało. Tego niestety Wam nie pokażę, no bo ten ma napęd wyłącznie na tył. Tym samochodem się tak przyjemnie jedzie, są takie lata osiemdziesiąte w tym aucie, tak się tym komfortowo podróżuje. Oczywiście słychać silnik, słychać troszeczkę pracy tej całej mechaniki, ale to jest taki przyjemny dźwięk. Myślę, że może pasażerowie w trzecim rzędzie mogliby troszeczkę bardziej narzekać, ale czy na pewno? Chyba jednak niekoniecznie. Naprawdę jazda jest bardzo wygodna, jazda jest po prostu taka, jakiej moglibyśmy się po tego typu samochodzie spodziewać. Widoczność jest kapitalna dzięki tym ogromnym, prostokątnym lusterkom, dzięki temu, że samochód jest świetnie przeszklony i kończy się dokładnie tam, gdzie szyby. Przecież ten samochód się kończy tutaj i tam kończy się dokładnie za tylną szybą. To są ogromne zalety tego typu konstrukcji busa, w którym wszystko jest w zasięgu ręki i w którym w zasięgu wzroku jest przede wszystkim całe jego nadwozie. No, widzieliście, nawróciliśmy od krawężnika do krawężnika tak ogromną kolumbryną. Coś niesamowitego. Skrzynia biegów automatyczna zmienia biegi bardzo płynnie, praktycznie tego nie odczuwamy. Auto przyspiesza sobie tak bardzo swobodnie, na pewno nie jest to zawali droga, a na dodatek, kiedy trzeba, to potrafi nawet zahamować. Właśnie przy zakręcie w tej chwili z drogi głównej musiałem nieco mocniej zahamować, bo z naprzeciwka jechał samochód, musiałem się zatrzymać i zrobił to bez problemu. Zresztą zobaczcie sami, pusto za nami. Bardzo sprawnie się ten samochód zatrzymuje i też przyjemnie przyspiesza. Teraz mamy dwa zakręty, takie ostrzejsze, lewy, więc jedziemy sobie te czterdzieści pięć pięćdziesiąt już w tej chwili na godzinę.
Słychać, jak przyjemnie boxer pracuje. Nie wychyla się na zakrętach bardziej, niż byśmy się tego spodziewali. Teraz jedziemy czterdzieści, no powiedzmy zwolnimy do tych czterdziestu. Troszkę przyhamujmy. czterdzieści na godzinę i wciskamy gaz do dechy. Redukcja następuje bardzo szybko. Nie będziemy go ciągnąć do za wysokich obrotów, ale powiem Wam, że bardzo przyjemnie pracuje silnik i bardzo żwawo się ten samochód rozpędza. Samochody klasyczne mają to do siebie, że oferują nam mniej komfortu niż auta współczesne, są głośniejsze, więcej palą, a ich eksploatacja z uwagi na wiek na pewno może nas, dla nas być bardziej problematyczna, bo coś może się zepsuć, coś może być niedostępne. Ale to wszystko zapominamy, kiedy już tym autem jedziemy. Jedziemy samochodem, który daje nam obcowanie z tą klasyczną motoryzacją, w tym przypadku niemiecką z jej najlepszych czasów, z wysoką jakością materiałów, z czymś, co zostało stworzone po to, żeby trwać, żeby jeździć, żeby cieszyć, żeby dostarczać tego, do czego zostało stworzone. I ten samochód właśnie dokładnie to robi. Jeździ świetnie, jeździ wygodnie, oferuje nam bardzo wysoki komfort, jak na lata osiemdziesiąte. I jeżeli nie oczekujemy od auta, że dowiezie nas w ekspresowym tempie, pędząc autostradą w Niemczech dwieście dwadzieścia na godzinę z punktu A do punktu B, to Volkswagen Caravelle Carat zdecydowanie jest fajnym pomysłem na kruzerka, na długie trasy z rodziną, wyjazdy, przyjemne spędzanie czasu w takim właśnie typie slow life'owym, klasycznym, motoryzacyjnym. A jakie jest Wasze zdanie na temat takiego klasycznego busika? Czy cieszyłaby Was podróż gdzieś w dalekie trasy tego typu klasykiem, czy jednak wolelibyście wsiąść do cichutkiego, nowego Volkswagena T sześć kropka jeden i nim przemierzać setki kilometrów autostrad? Napiszcie o tym w komentarzu. Pamiętajcie jeszcze raz o kciukach w górę i o subskrybowaniu Motopasji. A ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.